Czerwony Butan, czy ja naprawdę muszę tutaj dodawać cokolwiek więcej? Ale będzie masna zabawa, już to czuję, moi drodzy, w kościach. Uuu, czy wy też to czujecie? Czy też czujecie tę energię? Czy też czujecie ten młyn i dym? Ale będzie masno.
Comment of the day. Comment of the day.
Mam tylko parę lat, żeby wymyślić taktykę na Butan, bo robię to kompletnie na jolo i bez przygotowania. Wielu z was cały czas interesuje się, jak zaczyna Butan. No to Butan zaczyna z jedną dywizją piechoty o rozpiętości sześć. Posiada zero fabryk militarnych i trzy cywilne. Przepraszam, jedną fabrykę ma. Widzisz, Kałach, już chciałeś okłamać. I wiecie co? Pójdziemy w czerwień. Zróbmy czerwień po prostu. Tutaj nie wiem, w sensie <laughs> wrogami Butanu jest albo Chiny, albo Indie. Make your choice, nie?
Moi drodzy, na stronie eneba kropka com możecie kupować gry, a z kodem K R L otrzymacie trzyprocentową zniżkę. Link w opisie.
Uch, no jesteśmy na czerwieni. Tym razem tylko siedem lat się świetnie bawiłem. Opis świata. Dymy, Polska zajęła kawałek Ukrainy i ma marionetkę, uzasadnia miliony po prostu celów. Dorzuciłem sobie jakiegoś chaos moda do Noxium Velium, żeby były dymy. W Ameryce to już nawet nie mówię, co się stało. My jesteśmy na czerwonym Butaniku i moi drodzy, żeby się rozwinąć, musimy dołączyć do frakcji z e, China po prostu. Musimy zrobić cel na Uzbekistan. Wiecie dlaczego? Bo Uzbekistan ma bardzo blisko stolicę. Jeżeli tam wjadę, to po prostu zdobędę go od razu i będę go mógł zaanektować i skorować i dostanę milion manpowerka i zaczynamy. Huhu. Bhutan Challenge. Do not go to Africa. To jest challenge bez Afryki. Bhutan bez Afryki, ok? Tak się możemy umówić? A no i jeszcze jak zapowiadam sobie stream, to moi drodzy, niedługo będzie stream z Doki Doki. Kiedy? Nie wiem, ale powinien być w czerwcu, pod koniec. Zobaczymy, czy... Zobaczymy, jak to się ułoży i zobaczę, kiedy będę miał po prostu ochotę strzelić takiego streamka, bo ja to chyba z pół roku nie streamowałem w ogóle. Już mamy cel na Uzbekistan. Dobra, moi drodzy, wiecie co? Strzelamy cyk, teraz dajemy force attack i modlimy się, żeby wejść do stolicy. Tutaj sobie zablokujemy po prostu piechotę, żeby nie doszła na wsparcie. Co ci nie zostali wezwani? Gościu, no proszę cię. Jest. Dobra, mamy ich stolicę, więc teraz luzik. No tu raczej ta potężna piechota mnie nie zatrzyma, więc no sorry man. No i tak, moi drodzy, się wygrywa wojnę z Uzbekistanem właśnie. Okrążyliśmy im całe wojsko, więc jeżeli oni uciekną, no to będzie naprawdę śmiesznie. No i stolica, czy to wystarczy? No, dziękuję. Zobaczcie, nie skorowałem nawet całych, nawet całego tego. Uzbekistanu nie skorowałem, milionek. Dobra, moi drodzy, atakujemy jak najszybciej się tylko da po prostu na force ataku, żeby ich jak najbardziej wypchać. No i tutaj będziemy po prostu to okrążenia, moi drodzy, już dobijać. E, no i tak będę działał w Iranie cały czas. Tu będą tylko i wyłącznie okrążenia, nie? Ale to raczej Iran ciężkim przeciwnikiem nie będzie. To możecie mi naprawdę zaufać i aby tutaj po prostu moje czołgi do, dojechały szybko. Dziękuję, dobranoc. Boże, co się dzieje na tym świecie? Grecja w ogóle, co tu się... Polska ma w ogóle marionetkę z tego. Polska uzasadnia cel na co? Na Transnistria. <laughs> Boże, kochany. Taki młyn na tym świecie, a tutaj Butan podbijający Iran. Koloryzowane, sprawdź jak nie, reguluj monitora, nie?
Okrążyliśmy pół irańskiej armii i wiecie, co jest zabawne? Teraz irańska armia będzie atakować na północy. Ja po prostu kliknę prawym przyciskiem myszy tutaj i tyle. Kliknę im na stolicę, niech się dzieje, nie? Słuchajcie, zjadłem sobie Iran i dzieje się coś dziwnego, ponieważ Chiny są w stanie wojny z Irakiem, który jest we frakcji Bóg wie z czym, Bóg wie gdzie. Aha, Chiny są w stanie wojny z Ameryką. Okej, dobrze, czyli to się sprawdza, ale wysrał mi się po prostu Turkmenistan, że tak powiem. Po prostu mi się zrespił. Ja sobie siedzę i koruję, zbieram sobie siłę polityczną. To będzie kosztować dwieście pięćdziesiąt. Już prawie cały Iran skorowałem. Dobra, mamy tutaj celik, cyk. No i tu będzie stolica, bo ten kraj jest praktycznie pusty. O, no i super. Dobra, justification na Baku zostało zrobione. Cyk, robimy wjazd. I oni nawet na mnie z ofensywą ruszyli. O lol, tu są odcięte dywizje od zaopatrzenia. Dzień dobry. No i okrążyliśmy pół ich armii. Dzień dobry, witamy bardzo gorąco. Tutaj oczywiście jedziemy prosto na Baku. O, i wspaniale. Ty, no i zdobyliśmy ropę dla naszych czołgów. Czy to nie jest najlepszy dzień w waszym i w moim życiu? Co wy zwariowaliście? Postaramy się złamać Turków. Mam nadzieję, że oni nie dołączą do U S A po prostu. Dobra, moi drodzy, troszeczkę sobie przysiedziałem, przyrekrutowałem wojska. Teraz możemy bezpiecznie raczej uderzyć. Yy, I teraz tak, plan jest taki, żeby ich po prostu przeciąć na pół, lecz zastanawiam się, w jaki sposób to zrobić. Próbujemy czegoś takiego na razie. Jeżeli to wyjdzie, to będzie wspaniale. Dobrze jest, udało się, świetnie. I teraz lecisz dalej. Okej, czy uda mi się was okrążyć? Boże, udało się, świetnie. I zobaczcie, teraz wszystko to, co jest tu, jest okrążone. Turcy po jakimś czasie powinni tracić zorganizowanie, lecz jak szybko to się stanie i czy uda nam się ich załatwić, to dosłownie tego naprawdę nie wiem. No i świetnie. Teraz kończymy już dobijać, moi drodzy, ten kocioł i super. Dobra, ale wątpię, że uda mi się północ całą okrążyć teraz, ale postaram się po prostu wjechać jak najgłębiej tylko potrafię. Mhm. Ej, to wejdzie. To wejdzie, weszło. Boże, to weszło. Kolejne okrążenie. Dobra, moi drodzy, kocioł na plecach został zlikwidowany, no to wiecie co, ja po prostu czuję wewnętrznie, że tutaj Turcy to mi już raczej bardzo nie zagrożą zbytnio, e, więc zamierzam sobie robić po prostu taką dziką szarżę przez Turcję. To powinno mi się udać, tutaj już piechota wchodzi coraz... No super, dobra. No i wchodzimy do Turcji bezproblemowo, moi drodzy, witamy. Nie, nie, to się nie dzieje. Turcy zmieniają stolicę dosłownie w dziesięć sekund, moi drodzy, nie? Pomocy. O Boże. Postanowiłem tutaj rozszerzyć nasze wpływy o Rumunię i wiecie co? No i A I tutaj przyszło mnie, moi drodzy, męczyć i robić mi attrition, czajcie? I to tak dosłownie. O Boże, nareszcie, dobrze. Już myślałem, że tutaj Resident Sleeper będzie y, moim motywem przewodnim tego odcinka, ale jednak nie. Możemy atakować dalej w Rumunię, bo się tutaj przebijaliśmy dwie godziny. W jaki sposób ja mam pokonać Malwi i Guajanę? Malwi jest tutaj, a Guajana jest... Y... O, tutaj. Więc powiem wam, to nawet y, bardzo ciekawa opcja będzie. Musiałem wycofać z Rumunii całą moją piechotę, żeby mieć w ogóle tutaj organizację, bo tutaj bardziej siedzą, widzę, Chińczycy ode mnie i dopiero teraz moje modern tanki mogą sobie po prostu puszować przed siebie. I teraz wjeżdżamy po prostu w głąb Rumunii, odpalony plan na piechocie, no i to będzie chyba wszystko. Boże, zobaczcie, to jest naprawdę zwierzactwo to, co ja robię, ale działa. Więc czemu nie? No i Rumania kapituluje, no i teraz zbyt dużo nie zrobię. Ty, Chiny już nie mają wojny ze Stanami Zjednoczonymi. Poczekaj, poczekaj. Aha, aha, dobra, to powiem wam tak, że dziwna zmiana, nawet nie wiem, czy na lepsze. Tak czy inaczej wzywam moich sojuszników do wojny. Dobra, tak czy inaczej mam nadzieję, że Malwi nie popsuje mi planów yy, na Węgry. O, Malwi has Kalan, yy, Hungarian Sultanate. <laughs> Nie, to jest komediodramat już po prostu. Ten Modernday to już nawet nie jest yy, komedia, tylko to jest komediodramat aktualnie. To Malwi robi sieczkę w ogóle w tej Afryce, nie? To jest zabawne. Lol, oni są ze mną we frakcji! Byku, Tanzania, jak ty Chi Chińczyk, weź tam przyślij wojo i robimy ich normalnie, jak drewno w Skyrim. No i to jest po Węgrach i wiecie co? Boże, jaka Francja silna. Nie wiem, czy na Polskę wystarczy mi sił. Polska mi się wydaje, że jest mega strong, bo Janusz Korwin-Mikke nią rządzi, więc jest ultra strong Poland, you know. Dobra, słuchajcie, mam cel na Polskę, nie? I spróbuję Mozambikowi teraz zrobić cel, cyk, i niech celik sobie trwa. E, a my teraz wjedziemy w Polandię, oczywiście, J K M, e, stay strong i oczywiście on dołączył do tego czegoś, nie? Do tej frakcji masnej. No to fajnie, ja się nie bez- zabezpieczyłem przed Ukraińcami. Ty, Gujana skapitulowała! O, Meksyk, you are M V P. Meksyk, ty jesteś M V P człowiek. Boże, kochany, co tu się stało, nie? I dlaczego? Wiecie co, no staram się po prostu poodbijać albo jakoś poprzebijać. Ja już nie mam organizacji na północy kompletnie. Zobaczcie, co tu się dzieje. Marionetkowe amerykańskie wojsko przybyło do Bhutanu, żeby pomóc w walce z imperialistyczną Polską, czajcie? Dobra, Rumunia to zostanie bez problemu odbita, no i musimy ustabilizować front, bo tu będzie patola później. Podając wojnę Mozambikowi, wciągam go do wojny teraz. Świetnie. I tutaj może moje te marionetki, w sensie Chiny i reszta będą przechodzić, jakoś go krążą, nie wiem, liczę na to. Dobra, mamy to. Słuchajcie, jedziemy dalej. Tutaj się nie możemy zatrzymać. To jest bardzo ważne. Oni są okrążeni tutaj z tyłu, lol. To tutaj było lądowanie. Kto tu wylądował? Tajwan. Czajcie? Tajwan wylądował w Odessie i bije Ukrainę. Amerykańcy biją z Sewastopola. Dobra, teraz tylko muszę podomykać te irytujące kotły po prostu i będzie w porządku. Jeżeli tu jest pusto, no to jadę już na drugą stronę. Wiesz co? Ja to po prostu puszczę plan i niech się dzieje wola po prostu nieba. O, już mamy okrążoną armię i teraz prawe kliknięcie na Warszawę. I to w sumie wystarczy. Eee, nie mówcie mi, że jeszcze Kraków czy Katowice będą stolicą, nie? Oczywiście, że Kraków, to wracacie na Kraków. Nie no, Polska już stolicy nie. Polska ma w Wilnie stolicę, lul. Dobra, Poland się upadło. Nareszcie jest celik, let's go. Zobaczymy, co ciekawego się tutaj wydarzy. Prawdopodobnie Niemcy na początku wypalą się na moich granicach. O, już do nas pędzi chiński zerg właśnie. Już jest w terenach Iranu, więc luz. Powinniśmy się tutaj utrzymać, nie? Zobaczycie, co im się tutaj stanie. Patrzcie. Force attack i lecimy na południe. Nie no, kumplu, sobie musisz poradzić. Masz osiemset breakthrough. Jest, uda się. Dziękuję. Pyk. I zobaczcie, to wszystko jest teraz okrążone, nie? Wszyściutko. Zaraz straci suppliesy i dzień dobry. Brazylia dołączyła i Rosja has joined Berlin Alliance i powiem tak, to jest nie do wybronienia z Rosją teraz. Berlin Alliance nas zje. O mój Boże, Chiny nie mają w ogóle wojska, nie? French Empire has joined Berlin Alliance. Boże, Ruscy idą. Gdzie jest Meksyk? Gdzie są Stany Zjednoczone? Proszę o pomoc w tej chwili. Boże, jeszcze się zdesantowali na północy. Dobra, atakujemy. Jolo, musimy ten kocioł zamknąć. E, tutaj bardzo dużo Chińczyków już wróciło. Bardzo dobrze. I tutaj już jest linia frontu ogarnięta, więc o mój Boże. Uff, ten kocioł będzie, moi drodzy, zdechły zaraz. Eee, zaraz go domkniemy całkowicie. Tutaj atomówki lecą. Eee, tą linię frontu to trzeba po prostu rozciągnąć. No i trzymamy się, moi drodzy. Trzymamy się, stoimy i się trzymamy, nie? Ruscy mają od stu siedemdziesięciu trzech do dwustu dziewięćdziesięciu pięciu dywizji, nie? I zobaczcie, co robią moje boty. One zaraz będą w Moskwie. Tutaj jest trochę ruskich, ale gdzie jest reszta? No, jak reszta ruskich jest tutaj w Berlinie i walczy, to ja ich wyśmieję dosłownie. Ty, moje boty wygrywają. Moje boty są lepsiejsze od ich botów. Wiecie co? Teraz to się czuję, jakbym nagrywał materiał Battle Royale. Po prostu Chińczycy z Amerykanami i z Ze wszystkim wjeżdżają po prostu w Rosję i ją po prostu siekają kompletnie. Tutaj się nic nie dzieje, bo sobie stoimy na granicach, jest taki stak, że ten. Tutaj praktycznie cza- czasami się zdesantują, ale no takie dwa na dziesięć bym powiedział. No i w Niemczech no to też za dużo do roboty nie ma, bo no chyba sami widzicie, jak to wygląda. Ja się tu staram przebijać, ale to po prostu stoimy i nie wiem, czy uda mi się przebić ich. Po kapitulacji Rosji prawdopodobnie wszystko się wyjaśni, ale Meksyk to w ogóle świru, naprawdę świr tej rozgrywki, nie? Meksyk to kozak. <laughs> Rusy skapitulowali, dobra, zaraz tu Chińczycy przyjdą i poczyszczą, to w sumie wiecie. O Boże, znowu to jest milion dywizji, nie? Ale rezydent dosłownie. I taki jest właśnie ten Noxum Velium, wspaniały. No proszę cię, tylko jedna dywizja piechoty, no dawaj, przecież wy macie motortanki. No nareszcie. Nie, moi drodzy, ja mam tego dość, poddaję się, nie mam siły do tej modyfikacji, naprawdę. Miało być tak pięknie, a wojna z Gabonem i z Maliwi zepsuła dosłownie wszystko. Z jednej strony, gdyby nie sojusz chiński, to bym po prostu upadł. Chiny są praktycznie, naprawdę masna jest ta frakcja i jest nie do pokonania. Z drugiej strony naprawdę mi się tu nie chce siedzieć kolejną godzinę i bić yy, te modern dayowe boty, nie? Nie wiem, co musi się stać, żebym nagrał kolejny epizod z Noxum Velium, przysięgam, naprawdę. Chyba przerzucam się na City Skylines i będziemy trzydzieści epizodów budowali miasto. O.